W przestrzeni publicznej coraz częściej poruszana jest kwestia SKD, czyli sankcji kredytu darmowego. Skorzystanie z sankcji kredytu darmowego jest niczym innym jak uprawnieniem, jakie przysługuje wyłącznie konsumentowi w stosunku do banku w przypadku, gdy jego umowa kredytu lub pożyczki w swej treści narusza postanowienia ustawy o kredycie konsumenckim. Następstwem skorzystania przez konsumenta z sankcji kredytu darmowego będzie więc ograniczenie obowiązku spłaty zawartej umowy kredytu lub pożyczki jedynie co do kwoty kapitału kredytu. Co oznacza, iż konsument zwróci bankowi jedynie to, co od banku rzeczywiście pożyczył, bez jakichkolwiek dodatkowych opłat.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.
Gdy umowa zawarta przez konsumenta narusza ustawę o kredycie konsumenckim, może on złożyć bankowi pisemne oświadczenie o skorzystaniu z sankcji kredytu darmowego. Aby oświadczenie o skorzystaniu z sankcji kredytu darmowego było skuteczne, konsument musi złożyć je bankowi albo jeszcze w trakcie trwania umowy, albo najpóźniej do jednego roku od dnia zamknięcia umowy przez bank. Datą zamknięcia umowy przez bank nie zawsze jest data płatności ostatniej raty kredytu lub pożyczki, dlatego warto każdą umowę badać indywidualnie. Następstwem złożenia oświadczenia o skorzystaniu z sankcji kredytu darmowego będzie więc ograniczenie obowiązku konsumenta w zakresie spłaty kredytu lub pożyczki jedynie co do spłaty kwoty udzielonego przez bank kapitału kredytu, czyli kwoty, jaka faktycznie została wypłacona konsumentowi. Konsument nie będzie więc spłacał odsetek, za wyjątkiem odsetek karnych oraz opłat okołokredytowych, takich jak na przykład prowizji, jeśli taka przy umowie występowała, oraz ubezpieczenia, oczywiście jeśli umowa ubezpieczenia w ogóle została przy umowie kredytu lub pożyczki zawarta. Jednocześnie podkreślić należy, iż sankcja kredytu darmowego działa niejako wstecz, co oznacza, iż w przypadku złożenia przez konsumenta oświadczenia o skorzystaniu z sankcji kredytu darmowego, bank zobowiązany będzie zwrócić konsumentowi wszystkie odsetki oraz opłaty okołokredytowe, jakie pobrał od niego w momencie zawarcia umowy i nie będzie on mógł pobierać ich od konsumenta w przyszłości. Aby płacić niższe raty kredytu lub pożyczki oraz odzyskać środki już wpłacone na rzecz banku, koniecznym jest złożenie przez wszystkich kredytobiorców lub pożyczkobiorców łącznie pisemnego oświadczenia o skorzystaniu z sankcji kredytu darmowego najpóźniej do jednego roku od daty zamknięcia umowy. Uzyskanie od banku zaświadczenia w postaci historii spłaty kredytu celem ustalenia należnej konsumentowi kwoty, wezwania banku do zapłaty oraz ewentualne wytoczenia powództwa o zapłatę w przypadku, gdy bank nie zrealizuje wezwania do zapłaty.
Na to pytanie najprościej odpowiedzieć będzie, odwołując się do treści umów zawartych przez naszych klientów. W pierwszej kolejności analizie poddana zostanie przykładowa umowa kredytu konsumenckiego zawarta z Deutsche Bank Spółka Akcyjna. Zgodnie z treścią zawartej umowy kredyt został udzielony na kwotę 207 800 zł, z czego kwota 200 tysięcy została wypłacona na rachunek wskazany przez kredytobiorców, natomiast kwota 7800 zł została wpłacona na rachunek konsumenta. Całkowita kwota kredytu wynosi więc 207 800 zł, opłata przygotowawcza wynosi 1400 zł, całkowity koszt kredytu na dzień zawarcia umowy wynosi 79 641 zł i 96 groszy, natomiast całkowita kwota do zapłaty na dzień zawarcia umowy wynosi 287 441 zł i 96 groszy. Tym samym, aby wykonać przedmiotową umowę, na dzień jej zawarcia konsument, pożyczając od banku 207 800 zł, będzie musiał zapłacić na rzecz banku 287 441 zł i 96 groszy. Zysk banku wynosi więc 81 041 zł i 96 groszy, z czego 79 641 zł i 96 groszy stanowi odsetki od kredytu, natomiast kwota 1400 zł stanowi wysokość opłaty przygotowawczej. Jeśli więc konsument skutecznie złoży bankowi oświadczenie o skorzystaniu z sankcji kredytu darmowego, nie będzie musiał na rzecz banku płacić łącznie kwoty 81 041 zł i 96 groszy. Kolejną z analizowanych umów będzie umowa kredytu konsumenckiego zawarta z bankiem PKO SA. Z treści umowy wynika, iż kwota pożyczki wynosi 110 948 zł i 32 grosze. Całkowita kwota pożyczki wynosi 99 609 zł i 40 groszy. Całkowity koszt pożyczki wynosi 46 084 zł i 48 groszy, na które składają się odsetki w kwocie 34 745 zł i 56 groszy oraz prowizja w kwocie 11 338 zł i 92 grosze. Natomiast całkowita kwota do zapłaty wynosi 145 693 zł i 88 groszy. Analizując powyższe, trudno jest ustalić, jaka w ogóle kwota została konsumentowi wypłacona przez bank, bez posiłkowania się definicjami zawartymi w ustawie o kredycie konsumenckim. Powyższy proces dezinformacji stosowany przez bank jest jednak jednym z czynników, które umożliwiają konsumentowi skorzystanie z sankcji kredytu darmowego, albowiem stanowi naruszenie ustawy. Co to oznacza dla konsumenta? W przypadku złożenia oświadczenia o skorzystaniu z sankcji kredytu darmowego, konsument, który zawarł wadliwą umowę, będzie musiał zapłacić na rzecz banku w tym konkretnym przypadku jedynie kwotę 99 604 zł i 40 groszy, stanowiącą całkowitą kwotę kredytu.
Tym samym konsument zaoszczędzi na tej umowie pożyczki minimum kwotę 46 084 zł i 48 groszy, czyli kwotę stanowiącą sumę odsetek oraz pobranej przez bank prowizji. Należy pamiętać, iż większość umów oparta jest o zmienną stopę procentową, a tym samym często wskazana w umowie należność jest jedynie hipotetyczna, a kwota, jaką konsument rzeczywiście wpłaci na rzecz banku, jest wyższa niż ta wynikająca z umowy. Z tych też względów niezbędnym jest indywidualne badanie warunków, na jakich konsument zawarł umowę kredytu lub pożyczki. Z doświadczenia kancelarii wynika bowiem, iż banki w różnych latach stosowały odmienne wzorce umowne, a tym samym katalog naruszeń banków jest bardzo szeroki.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.